Hej, siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i dzisiaj w sklepie dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I co, dzisiaj mamy paczucha za osiemset, paker za osiemset, pudełkowy pobijak za osiemset, bąbelkowy latacz za osiemset, posklejane pudło za trzysta, móżdżak za tysiąc dwieście wraz z nowym stylem vintage, zestaw punkt skupienia za trzy tysiące trzysta, mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje tysiąc osiemset, ogniskowa za tysiąc dwieście, fiksant za osiemset, wizjonerska deska za osiemset, kontrolowane skupienie za pięćset, rakieta za osiemset, intuicja za tysiąc dwieście, mandarynkowa masakra za pięćset, nowa emotka strzała Amora za pięćset. Tak się tutaj prezentuje. Taniec shuffle z boku za pięćset, wciągająca lektura za dwieście, Jack Szkieleton nadal w sklepie, Michael Myers to samo, Alan Wake nadal w sklepie, Azuki to samo, powróciły wszystkie zakładki z Fortnite Koszmarów Czar, pakiet zadaniem Tryhard Aurory nadal w sklepie. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod G G w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.